Siemanko, jestem Big Dżo i zapisałem się na Ironmana w Szwajcarii.
Właśnie się zapisałem na Ironmana za cztery tysiące złotych. Ja pierdolę. Ja pierdolę. dwieście trzydzieści trzy dni, żeby ogarnąć dupę i kolano.
Ale jest jeden mały problem. Pod koniec sierpnia miałem zoperowanego A C L-a. Tak naprawdę jestem cały czas w trakcie rehabilitacji. A C L-a zerwałem w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czwartego czy piątego? Nie, czwartego teraz. A C L-a zerwałem w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas grania w piłkę. Kto by się tego spodziewał. Ironmana miałem już wcześniej w planach, ale niestety przez te zerwane więzadło musiałem przystopować, odrzucić wszystkie moje starty, czy to biegowe, czy to właśnie triatlonowe. Aktualnie wróciłem do pływania. Za mną stoi mój rower, więc swoją wytrzymałość, bazę tlenową buduję na trenażerze. Aktualnie biegać nie mogę, jeszcze nie mam zielonego światła od mojego fizjo. Najpierw muszę schudnąć, zaraz przejdziemy do łazienki, zobaczycie, ile ważę, zobaczycie moją sylwetkę. Chcę to potraktować troszeczkę jako taki mały projekt, ponieważ start jest w lipcu, więc mam kilka miesięcy, żeby się przygotować. No nie ukrywam, że tutaj dla mnie nie będzie najważniejszy wynik, tylko ukończenie, samo ukończenie tego Ironmana. Zmotywowała mnie Makówka Music, żeby podjąć się tego wyzwania. Z tego, co słyszałem, to trasa w Thunie w Szwajcarii, chyba tak to się czyta, nie jest najłatwiejsza, ponieważ są duże przewyższenia, jeśli chodzi o rower. Z tego, co pamiętam, to dwa tysiące czterysta metrów. A w zeszłym sezonie, w sumie w tym sezonie, kiedy robiłem najdłuższą przejażdżkę sto pięćdziesiąt kilometrów i tam też mieliśmy wznos dwa tysiące czterysta metrów, no to byłem totalnie zajechany na kilka dni. No a tutaj jeszcze trzeba dodać maraton po rowerze, no i cztery kilometry pływania przed rowerem. Tak jak widzicie, tak prezentuje się moja sylwetka w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest dużo tłuszczu, jestem troszeczkę za duży, więc będzie to trzeba wszystko zredukować do Ironmana. No i teraz się jeszcze zważymy. Ja już ważyłem się z rana, ale zrobię to drugi raz, bo teraz już zjadłem śniadanie, mam spodenki, mam ciężki mikrofon ze sobą, więc te wyniki będą troszeczkę oczywiście zachwiane. No i tak jak widzimy, waga super ciężka, prawie sto siedem kilo. No ale z rana było sto sześć, więc, e, więc mamy troszeczkę do schudnięcia. Myślę, że optymalna waga to byłoby dziewięćdziesiąt dwa kilo jakoś tak, bo mam też sto dziewięćdziesiąt sześć wzrostu, więc za bardzo też zredukować nie mogę. Nie chcę wyglądać jak, e, nie chcę wyglądać jak biegacz ultradystansowy.
Jeżeli chodzi o moje V O dwa Max, to sprawdzimy sobie na zegarku Garmin. Tak jak widzicie, F T P niby mam dwa i sześć dziesiątych watów na kilogram masy ciała. Nie wiem, na ile to jest adekwatne, ale jeszcze zrobimy sobie test na trenażerze. Myślę, że będzie bardziej wiarygodny. A tak jak widzicie, V O dwa Max niby na ten moment pokazuje, nie wiem jaka jest różnica, zwykłe pokazuje mi na pięćdziesiąt cztery, a kolarskie pokazuje mi na pięćdziesiąt trzy. Nie wiem skąd wynika ta różnica, ale też traktuję to oczywiście z przymrużeniem oka, no bo wiadomo, że to tylko są statystyki. A to moje stanowisko, na którym będę budować swoją wytrzymałość przez zimę oraz pewnie przez wiosnę. Więcej szczegółów zdradziłem w poprzednim filmie, do którego Was tutaj odsyłam. Tutaj więcej będzie słów o trenażerze, o tym jak go złożyłem, więc serdecznie zapraszam.
A tutaj widoczne są pomiary dynamometrem, które wykonaliśmy razem z fizjo. Tak jak widzicie, czwórki są jeszcze ok, ta asymetria jest bardzo mała, no ale jeżeli chodzi o dwójki, to w zgięciu dziewięćdziesięciu stopni ta asymetria wynosi ponad dwadzieścia pięć procent, więc no trzeba nad tym popracować.
A więc jest to mój pierwszy test F T P w życiu. Nigdy wcześniej nie robiłem takich testów, więc też nie do końca wiedziałem, jak powinienem rozłożyć siły. No troszeczkę się zajechałem. Nie wiem, czy byłbym w stanie kręcić z tego więcej, ale Zwift mi pokazał, że moje nowe F T P wyniosło dwieście dziewięć watów, chociaż po zakończeniu tego treningu, tego testu, to pokazało mi, że wykryto nowe F T P i zasugerowało mi dwieście dwadzieścia siedem watów, więc nie wiem, który tu wynik jest do końca poprawny. No więc widzimy tu troszeczkę rozbieżność między tym, co sugerował Garmin, czyli dwieście, dwieście sześćdziesiąt watów, no a te dwieście dziewięć, dwieście dwadzieścia siedem. Dlaczego to robię? W sumie to zmotywował mnie Jakub Patecki i Makówka Music oczywiście, o której już wspomniałem. Postury triatlonisty raczej nie mam, bo mam metr dziewięćdziesiąt sześć wzrostu, ważę ponad setkę, więc myślę, że to nie są sprzyjające warunki, żeby zostać takim atletą. Tak więc jestem ciężki, moim stawom się to nie podoba, pływanie jest jeszcze ok, jazda na rowerze jest jeszcze ok, no ale bieganie, jak sami wiemy, No tutaj nie warto być ciężkim. No i dlaczego w sumie zapisałem się na tego Ironmana pół roku po operacji, niecałe pół roku po operacji? No bo też myślę, że brakuje mi jakiegoś większego celu, większego celu sportowego. Takie życie bez celu, to wiecie jak jest, no nie chce się za bardzo trenować. Tutaj jeden trening w te czy we w te nie robi większej różnicy. No jak już mamy ten większy cel, który nam przyświeca, to od razu inaczej na to wszystko patrzymy, jest inne podejście, więc dlatego też się zapisałem. No i tak jak mówię, moim celem nie jest uzyskanie jak najlepszego czasu, jest po prostu ukończenie tego Ironmana, oficjalnego Ironmana, no a potem rekordy będę szlifować już na przykład w Malborku, już na spokojnie, na normalnej trasie. A dlaczego właśnie Szwajcaria? Głównie dlatego, że moja dziewczyna zawsze chciała odwiedzić Szwajcarię, no i w sumie teraz nadarzyła się taka okazja. Ja zrobię Ironmana, dziewczyna z Chihuahuą odwie- odwiedzą Szwajcarię, e, więc myślę, że każdy będzie zadowolony. Jest grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty, do Ironmana zostało dwieście siedemnaście dni. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy moje kolano wytrzyma, czy też rozpadnie się w kawałki, to po prostu oglądajcie następne filmy. Będę wdzięczny za każde wsparcie.
A na koniec, jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć, jak trenuję siłowo nogi na siłowni, to podrzucam tutaj kilka ćwiczeń. Tak jak widzicie, to ta noga już w miarę sprawnie funkcjonuje, więc mogę wykonywać coraz bardziej zaawans-, zaawansowane ćwiczenia i mam nadzieję, że będzie tylko lepiej.